Cześć, nazywam się Maciej Sasin i jestem konsultantem rozwoju firmy. Witam Ciebie na pokładzie podcastu Jak mądrze rozwijać firmę, który tworzę z myślą o przedsiębiorcach i menedżerach. Misją tego podcastu jest to, aby ustrzec Ciebie przed popełnieniem kosztownych błędów, które mogą zatrzymać rozwój Twojego biznesu. Pracowałem dla ponad trzystu firm, w korporacji, dla korporacji, M S P, ale prowadzę też swoją firmę doradczo-szkoleniową Akademia Rozwoju Kompetencji. Od niemal dwudziestu lat. To pozwoliło mi zdobyć doświadczenie, którego nie zawaham się użyć w tym podcaście. Zapnij pasy i zaczynamy. Maciej Sasin. Witaj w kolejnym odcinku podcastu Jak mądrze rozwijać firmę. Dzisiaj poruszę temat związany z myśleniem systemowym, a konkretnie z jego jednym aspektem, czyli co to jest opóźnienie systemowe. Generalnie opóźnienie systemowe oznacza tyle, że na przykład jeżeli włączę jakiś przycisk, no to opóźnienie w reakcji danej czynności będzie chociaż o milisekundy opóźnione. I w organizacjach jest podobnie. Działanie w jednym miejscu, w jednym czasie może przynieść efekty jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, a nawet za rok. I to jest tak bardzo ważne, ponieważ my bardzo często nie zauważamy tego opóźnienia i oczekujemy zmian tu i teraz, a niestety one się nie pojawiają. Przykłady. Zmiana strategii firmy. Wprowadzamy nową strategię poszukiwania klientów, nowe segmenty klientów, do których będziemy docierać w jakiś określony sposób. Będziemy dążyć do obsługi ich w jakiś konkretny sposób. Zmiana trwa, stare przeplata się z nowym. Zmiany nie dochodzą tak szybko do skutku, jakbyśmy chcieli. Co więcej, może się okazać, że po drodze pojawiają się dołki i jesteśmy jeszcze mniej efektywni, mimo tego, że ta zmiana miała przynieść efekty. I to bardzo często jest to naturalne zjawisko, że między działaniem, zmianą a efektem potrzebujemy czasu. I to jest logiczne. No, każdy o tym wie, każdy przedsiębiorca, każdy menedżer. Więc dlaczego tak często nie dostrzegamy tego, co zaczęło się w punkcie A, a wydarzyło się w punkcie Z na końcu tej drogi? Wprowadzenie nowego produktu, wprowadzenie nowego rozwiązania, wprowadzenie nowego oprogramowania nigdy nie przyniesie nam zmiany w ten sposób. Opóźnienie w zmianie, w reakcji na ten nowy bodziec może trwać naprawdę bardzo długo. Ale bardzo często zdarza się tak, że w, szczególnie w dużych firmach, ale w mniejszych też, my zapominamy już, dlaczego wdrożyliśmy to, jaki był, miał być ten efekt, ale jesteśmy sfrustrowani tym, że to po prostu nie działa, że nie realizujemy tego, co sobie zaplanowaliśmy. A czego nam tu brakuje w tym wszystkim? Zazwyczaj brakuje nam tutaj monitorowania, czyli świadomego obserwowania, jak ta zmiana, którą sobie założyliśmy, jak jest wdrażana i jakie efekty przynosi. Bo nie zawsze to, co sobie zaplanowaliśmy, przyniesie spodziewany efekt. Zazwyczaj pojawiają się jakieś problemy, trudności z wdrażaniem tych zmian, komplikacje, których nie wzięliśmy pod uwagę, opóźnienia wynikające z oporu pracowników, wynikające z komunikacji, z op- z różnych innych systemowych rozwiązań. Do tego dochodzi jeszcze nakładanie się wielu różnych procesów i finalnie nie udaje się nam osiągnąć tego, co założyliśmy. Więc żeby tego uniknąć, musimy skrupulatnie monitorować zmiany, patrzeć na wskaźniki, które pokazują nam, że rzeczywiście idziemy w dobrym kierunku. A jeżeli tak się nie dzieje, to musimy analizować przyczyny. Z czego to wynika, że rozsądne, wydawałoby się, mądre działanie nie przyniosło spodziewanego efektu. Więc monitorowanie jest kluczem do sukcesu. I tutaj bardzo dobrą metodą jest metoda O K R, Objective Key Result, czyli wyznaczam sobie konkretne kroki, które, wskaźniki, które mają mnie doprowadzić do założonego celu i monitoruję je bardzo, bardzo często. Czasem codziennie, czasem w tygodniu, czasem w miesiącu, co miesiąc. I wtedy tak naprawdę wiem, na co mam zwracać uwagę, co muszę monitorować, co ludzie muszą raportować, żeby sprawdzić, że to działanie ma sens. A nawet jeśli te wskaźniki nie są zadowalające, to muszę zdiagnozować, co jest przyczyną. Czy ta zmiana, czy może rzeczy, które naokoło się wydarzyły, na które my nie mamy wpływu, a sama zmiana miała sens. Więc opóźnienie systemowe to jest ta luka pomiędzy działaniem a efektem. I teraz jeżeli nie monitorujemy tego, co jest pomiędzy, możemy nie wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy, gdzie zmierzamy tak naprawdę, do, czy w dobrym kierunku, czy powinniśmy coś naprawić, zmienić, usprawnić. To, co jeszcze przeszkadza w doprowadzaniu spraw do końca i to, co przeszkadza w diagnozie tego opóźnienia systemowego, jest brak cierpliwości. Bardzo często oczekujemy, że zmiana wydarzy się tak, tu i teraz. Ludzie szybko się dostosują, dostroją do zmiany i spełnią oczekiwania. Bardzo często tak nie jest. Nawet jeżeli wprowadzamy jakiś system, który jest świetny, nawet może być oparty o sztuczną inteligencję, to jego efekty zobaczymy dużo, dużo później. Po drodze musimy często eksperymentować, popełniać błędy, przepalić trochę budżetu po to, żeby zmiana zaszła. Ale jeżeli będziemy szybko się poddawać, będziemy oczekiwać zbyt szybko efektów, niestety żadnej sprawy tak naprawdę do końca nie doprowadzimy, bo w każdej zmianie, elementem każdej zmiany powinna być konsekwencja, skupienie się na celu i właśnie monitorowanie drogi do tego celu. Inaczej niestety się nie da. Więc pomyśl o tym, że kiedy masz rotację, kiedy masz jakieś opóźnienia w realizacji projektów, Kiedy systemy w firmie nie działają, kiedy ludzie nie mają odpowiednich kompetencji, kiedy dostają informacje za późno, i długo mógłbym tutaj wymieniać, to prawdopodobne jest to, że jesteś, że padliście ofiarą opóźnienia systemowego. To może być tak, że jest to przyczyną, że te symptomy to jest efekt wcześniejszych decyzji, zaniedbań. Zaniechań w podejmowaniu decyzji, podejmowania błędnych decyzji, których już teraz nie widzimy. Bardzo często dlatego, że ludzie, którzy podejmowali te decyzje, nie wiedzą, dlaczego to zrobili, a może ich nawet nie ma w organizacji. Konsekwencją tego opóźnienia systemowego jest to, że po prostu nie widzimy związku między symptomem, przyczyną a efektem. Bo może okazać się, że podjęte działania na zaobserwowane symptomy nie przyczyniają się do efektów, jakie są pożądane. O tym nagram kolejne nagranie, czyli o tym, co to znaczy, że zastosowałem w firmie szkodliwe lekarstwo. Jakie są tego objawy, przyczyny i skutki. Pomyśl o tym, czy to zjawisko nie jest obecne w Twojej firmie. Czy podjęte działania kiedyś nieświadomie doprowadziły do tego, że jesteś w tej sytuacji, w której aktualnie się znajdujesz, a nie wiesz, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego do tego doszło. A teraz zapraszam Ciebie do wypróbowania mojej aplikacji Ask Mentor, którą stworzyłem wspólnie z firmą Quiko. Aplikacja rozwojowa Ask Mentor daje dostęp do pełnej wiedzy biznesowej z zakresu budowania firm, zarządzania firmą i pracownikami, sprzedaży i marketingu oraz H R. Zawiera ponad tysiąc dwieście pigułek wiedzy, artykułów, filmów, podcastów, skrótów książek biznesowych, mikroszkoleń w formule grywalizacji oraz tysiące linków do sprawdzonych treści w internecie uporządkowanych w logiczną całość od ogółu do szczegółu. Co ważne, aplikacja umożliwia też bezpośredni kontakt ze mną na czacie oraz innymi użytkownikami aplikacji oraz udział w cyklicznych szkoleniach online. I to wszystko w przystępnym abonamencie. Przestań być samotnym w swoim biznesie. Link w opisie odcinka.